Grażyna Wójcik.
I Paweł Szałecki.
Witamy Państwa bardzo serdecznie na Powiatowej Gali Sportu, a w imieniu gospodarzy pana starosty Arkadiusza Jaksy i Zespołu Szkół numer jeden imienia Jana Kilińskiego powitali Państwo uczniowie tej szkoły Artur, Marek, Bartek, Seweryn i Adrian. Proszę Państwa, spotykamy się dzisiaj, by wręczyć nagrody i wyróżnienia ufundowane przez Zarząd Powiatu Pabianickiego i Starostę Powiatu Pabianickiego na podstawie uchwały Rady Powiatu Pabianickiego z dnia dwudziestego trzeciego maja dwa tysiące trzynastego roku w sprawie szczegółowych zasad i trybu przyznawania oraz rodzaju i wysokości nagród i wyróżnień za osiągnięcia wysokich wyników sportowych we współzawodnictwie międzynarodowym lub krajowym.
Szanowni Państwo, dzisiaj piękny dzień. Piękny dzień, ponieważ możemy się spotkać w dniu, na, w dniu gali powiatowej i podziękować wszystkim osobom, które przez cały rok rozwijają sport na naszym terenie. Dzisiaj wręży, wręczymy nagrody, wręczymy wyróżnienia. To będzie blisko sto osiemdziesiąt osób. To nas bardzo, bardzo cieszy, że tak liczną rzeszę będziemy mogli docenić i wyróżnić, bo to pokazuje, jak duży jest wasz wkład w rozwój sportu na terenie naszego powiatu. Naprawdę sto osiemdziesiąt osób, zobaczcie, ile pracy to jest, ile godzin w ciągu roku, ile waszego serca i życia oddajecie na ideę rozwoju aktywności fizycznej, propagowaniu wartości, propagowaniu tego wszystkiego, co nas otacza. Bez Was, bez Waszej pracy, bez Waszego zaangażowania, poświęcenia, bez Waszej wiedzy nie byłoby na terenie naszego powiatu takiej aktywności. Cieszymy się w ciągu całego roku, kiedy czytamy o sukcesach naszych sportowców, naszych drużyn, sportów indywidualnych. Cieszymy się, kiedy widzimy pełne hale miejskie, powiatowe, kiedy widzimy, jakie też jest zapotrzebowanie, kiedy tak naprawdę nie ma problemu, czym zapełnić nasze obiekty sportowe, kiedy problem jest dokładnie odwrotny, jak pogodzić tych wszystkich, którzy z tej infrastruktury chcą korzystać. To wszystko jest efektem waszej pracy, a końcowy efekt, no to są te osiągnięcia sportowe, liczone zarówno w wynikach sportowych w naszych drużynach profesjonalnych, półprofesjonalnych. To są efekty naszych sportowców na arenie międzynarodowej, ale to jest też ten sport masowy, który nas bardzo cieszy, a który y, dzięki codziennej takiej pracy, dzięki pokazywaniu tych wartości możemy rozwijać. Dzisiaj składając te wyróżnienia, nagrody, każda taka, takie wyróżnienie, taka nagroda to jest hołd i podziękowanie dla Was, dla Waszej pracy, to jest docenienie takie, jakie możemy poczynić. Więc w tym dniu wszystkim osobom zaangażowanym w rozwój sportu bardzo, bardzo pięknie dziękuję.
Dziękujemy bardzo panu staroście. I proszę państwa, przechodzimy do części głównej, czyli wręczania nagród i wyróżnień najlepszym sportowcom, trenerom, działaczom i tym, którzy sport na terenie powiatu pabianickiego wspierają. Rozpoczynamy od sportowych wyróżnień. My wyczytamy nazwiska i za chwilę poprosimy pana starostę w towarzystwie pani wicestarosty i pana członka zarządu o wręczenie pierwszych sportowych wyróżnień.
Mam przyjemność zaprosić młodych sportowców Uczniowskiego Klubu Sportowego Azymut w kategorii w dyscyplinie bieg na orientację. Są to Matylda Mazur, Anna Krawczyk, Marta Mazur, Hania Pabich, Adam Wiśniewski i Łukasz Łubisz.
Druga grupa, przedstawiciele Pabianickiego Klubu Sztuk Walki Azja. Zapraszamy Natalię Kowalską, Mateusza Gorzelaka, Mateusza Obolewicza, Nikodema Zielonkę, Krystiana Kowalskiego, Julię Śmiałkowską i Oliwiera Baranowskiego.
Pabianicki Klub Sztuk Walki Azja. Ale nas chyba nie zaszczycili swoją obecnością, więc pani starosto, przykro nam.
Przechodzimy do kolejnej grupy wyróżnionych zawodniczek i zawodników. Ja mam wielką przyjemność zaprosić naszych, naszych wspaniałych młodych zapaśników z klubu P T C. I na scenę zapraszam Igora Marczaka, Denisa Petiurenko, Filipa Pacyniaka, Norberta Osiczaka, Mateusza Broniarczyka, Lucjana Popeckiego, Aleksandra Jakusiaka, Eryka Grodzkiego, Wojtka Jagiełło, Adriana Osiczaka, Sz- Wiktora Szlukiera, Eryka Raczyńskiego, Kordiana Świniarskiego, Wojtka Szwedzińskiego, Roberta Eismonda, Łukasza Jarzębskiego, Piotra Jarzębskiego, Igora Czyżewskiego, Borysa Miszczaka, Kacpra Szczepańskiego, Dominika Ulianowicza, Kubę Makowskiego i Wiktora Kowalskiego.
I zapraszamy drugą grupę przedstawicieli Pabianickiego Towarzystwa Cyklistów. Jeśli ja dobrze pamiętam, to tam sześć albo siedem sekcji obecnie działa. I teraz zapraszamy Krzysztofa Szymańskiego, Jana Hadukiewicza, Mikołaja Bednarka, Macieja Stefańskiego, którzy są przedstawicielami sekcji kolarskiej, o której przed chwilą mówiłem, Maję Rzepkowską, Aleksandra Iwina, Lenę Rzepkowską. To są przedstawiciele brydża sportowego. Gratulujemy. A kolejna grupa to Akademia Sportów Walki Nelson, działająca na terenie Pabianic i jej przedstawiciele Jan Madej, Igor Franciszkiewicz, Brian Włodarczyk, Wiktor Wiąckiewicz, Mateusz Polakowski, Mieszko Makowski, Fabian Majchrzak, Igor Bartnik i Tomasz Olejniczak.
I zapraszamy przedstawicieli dwóch uczniowskich klubów sportowych. U K S Piątka Konstantynów. Maja Głogowska, oczywiście jesteśmy już w innej dyscyplinie, tą dyscypliną jest pływanie i bardzo popularne wśród pływaków z Konstantynowa pięciobój nowoczesny. Maja Głogowska i przypuszczam, że jej siostra Natalia Głogowska. Jedna z sióstr do nas dotarła. Uczniowski Klub Sportowy Korona to oczywiście badminton. Są z nami Maciej Siewiaszczyk, Kacper Grabarz, Ania Ciężka, Ania Basowa i Amelka Kisiel.
I po kolejne wyróżnienia zapraszamy przedstawicielkę tenisa stołowego Kingę Mikulską, przedstawiciela sportów walki boksera Natana Ratajczyka i drużynę, która sprawia co roku coraz większe niespodzianki, czyli Uczniowski Klub Sportowy Lider z Konstantynowa Łódzkiego, dokładnie sekcja siatkarska, szósta drużyna finałów Mistrzostw Polski juniorek młodszych. Nina Andrzejczak, Aleksandra Sochacka, Wiktoria Ratajczyk, Wiktoria Ignatowicz, Kamila Roszewska, Natalia Roszewska, Zuzanna Kołcz, Oliwia Gańczarczyk i Maja Kobus. To siatkarki lidera Konstantynów. Natan Ratajczyk, L K S Łódź Boks, taka sekcja bokserska na ostatnich zawodach Pucharu Polski, traktowane jako Międzynarodowe Mistrzostwa Polski w tej kategorii wiekowej, czyli siedemnastu lat. Natan zajął pierwsze miejsce. I jeszcze powinna być z nami Kinga Mikulska, która reprezentuje M K S jeden Łódź, ale nie ma jej z nami.
Dziękujemy bardzo. A ja mam przyjemność zaprosić reprezentantki mojej dyscypliny, oczywiście koszykówki, koszykarki Stowarzyszenia Basket Forever z Ksawerowa. Trzynastolatki Wiktoria Danych, Iga Rozwandowicz, Oliwia Kusiak, Weronika Smolarek, Lena Nagajczyk, Julia Jaksa, Olga Sobieszczyk, Kornelia Zarańska, Pola Grambor, Maja Kudra, Lena Markiewicz, Natasza Tomaszewska, Lena Wesołowska, Kinga Sarnowiak i Nina Kwiećko. To koszykarki Basket Forever z Ksawerowa.
Gratulujemy, dziękujemy. I ostatnia grupa wyróżnionych. Zapraszamy przedstawicieli Stowarzyszenia Piłki Ręcznej Pabix w osobach Natana Zielonki, Jakuba Tadysiaka, Huberta Reszczyńskiego, Kacpra Kruka, Kacpra Okapy, Jakuba Kaźmierczaka, Krystiana Cieślaka, Marcina Zuberta, Macieja Baranowskiego, Marka Starzec, Marcina Domagalskiego, Artura Urbańskiego, Mateusza Jurgilewicza, Bartłomieja Helmana, Jakuba Biernata, Mariusza Kuśmierczyka, Patryka Jędrzejewskiego, Jacka Przybylskiego, Pawła Matulskiego i Kacpra Kozaka. Stowarzyszenie Piłki Ręcznej Pabix. Pierwszoligowa drużyna Stowarzyszenia Piłki Ręcznej Pabix. Nie mamy żadnego przedstawiciela.
Pogratulujmy im Oczywiście.
Zapraszamy do pokazu Akademii Tańca pani Karoliny Pawlak, a w tańcu jazz zaprezentuje się Karolina Kowalczyk.
Hey, I could feel it from the start. Couldn't stand to be apart. Something about you caught my eye. Something moved me deep inside. I don't know what you did, boy, but you had it. And I've been hooked ever since. Told my mother, my brother, my sister, and my friends. Told the other, my lover, oh, past and present tense. That every time I see you, everything starts making sense.
Tańczyła dla nas Karolina Kowalczyk, a teraz będziemy wręczać nagrody dla zawodników.
Będą to już starsi zawodnicy osiągający znaczące sukcesy w swoich dyscyplinach sportowych. Ja mam przyjemność poprosić do nas Franciszka Krępińskiego, Kaję Młynarczyk, Maćka Sztranka, Julię Krępińską i Janka Sztranka.
Gratulujemy, dziękujemy i zapraszamy przedstawicieli Uczniowskiego Klubu Sportowego Korona. Junior, junior młodszy w osobach Kamil Markus, Karolina Kopka, Julia Koralewska, Maria Kisiel i Klaudia Płusa. Badmintoniści U K S Korona.
A ja zapraszam zawodników U K S Piątka Konstantynów, którzy w tym klubie w pływaniu odnosili w minionym roku największe sukcesy. Są to Maria Pejko, Marcel Krata i Antonina Sulak.
I kolejni zawodnicy z sukcesami Mistrzostw Polski, sporty siłowe i sporty walki. Konstantynowski Klub Sportowy Włókniarz z sekcją podnoszenia ciężarów reprezentują Karol Karolak, Kamil Michalak i Maria Karolak. Akademię Sportów Walki Nelson reprezentuje Artur Pik.
I medalistów Mistrzostw Polski z Pabianickiego Towarzystwa Cyklistów z sekcji zapasów i dyscypliny sumo reprezentują Hubert Szczech, Mateusz Jarzębski i Adrian Drzewiecki.
A ja zapraszam przedstawicieli kolejnych sekcji P T C, kolarza Igora Szumera i Antoniego Sokoła oraz brydżystów Magdę Regułę, Natalię Działecką i Nadię Berut.
I teraz przed nami przedstawiciele sportów indywidualnych. Klub Sportowy Zjednoczeni reprezentuje Tomasz Bartoszek. Klub Strzelecki Jura reprezentuje Wiktor Pyra. Centrum Rozwoju Sportu Bartosz Bednarski. Stowarzyszenie Klub Łucznictwa Konnego do końca, do końca, przepraszam, Natalia Koprowska. Klub Sportowy Olimp Zabrze, nasz świetny kulturysta Mariusz Bałaziński i Klub Sportowy Strefa Ruchu Howhanes Jazichian. To przedstawiciele sportów indywidualnych.
Zapraszam siatkarki z Lidera Konstantynów. Oliwia Stroińska, Ola Witkowska, Olga Buczek, Wiktoria Linczewska, Pola Frączak, Maja Kieszek, Marta Reichert. Dziękujemy siatkarkom. A ja mam przyjemność zaprosić pabianickie koszykarki z P T K. Koszykarki, które y, osiągały swoje największe sukcesy w koszykówce trzy na trzy. Siostry Nikola i Oliwia Gruszek. Trzecie miejsce na ogólnopolskiej Olimpiadzie Młodzieży. Brawo dla Was. Martyna Stępińska, Amelia Caner, Weronika Nowakowska i Natalia Dobrosz.
I kolejny pokaz tańca, tym razem przed Państwem Lena Osińska.
Angel smile is what you sell. You promised me heaven, then put me through hell. Chains of love got a hold on me. When passion's a prison, you can't break free. Oh, you're a loaded gun, yeah. Oh, there's nowhere to run. No one can save me. The damage is done. Shot through the heart, and you're to blame. You give love a bad name. I play My part and you play your game. You give love a bad name.
Dziękujemy bardzo. I kolejna kategoria. Bez nich nie byłoby tych sukcesów, o których przed chwilą mówiliśmy, czyli trenerzy, działacze, szkoleniowcy.
Kamil Szyszka, P T C Zapasy.
Sebastian Grzelczyk, P T C Zapasy.
Jakub Pietrzak, P T C Zapasy.
Bogusław Bandzierz, Akademia Sportów Walki Nelson.
Waldemar Sabosz, Akademia Sportów Walki Nelson.
Grzegorz Sokołowski, Pabianicki Klub Sztuk Walki Azja.
Magdalena Borowiec, Stowarzyszenie Piłki Ręcznej Pabix.
Mateusz Oklejak, Stowarzyszenie Piłki Ręcznej Pabix.
Konrad Witczak, Stowarzyszenie Piłki Ręcznej Pabix.
Tomasz Matulski, Stowarzyszenie Piłki Ręcznej Pabix.
Michał Przybylski, Stowarzyszenie Piłki Ręcznej Pabix.
Michał Chudzicki, Stowarzyszenie Basket Forever Ksawerów.
Patryk Dębowski, Stowarzyszenie Basket Forever Ksawerów.
Piotr Rozwadowski, Pabianickie Towarzystwo Koszykówki.
Mariola Szymańska, Pabianickie Towarzystwo Koszykówki.
Marzena Głaszcz, Pabianickie Towarzystwo Koszykówki.
I Dawid Jurga, Klub, Spo- Klub Sportowy Skocz Pomarzenia Pabianice.
Zapraszamy też panią Janinę Rosińską, naszego nestora sportu, popularyzującą lekką atletykę na terenie powiatu i na terenie kraju. Oraz Mariusza Domagałę, działacza i kierownika sekcji zapasów i sumo w P T C.
Jestem zdziwiona, że tak duża hala dużo osób pomieści i że taką piękną, taką piękną właśnie uroczystość zorganizowało miasto. A jeszcze najbardziej dziwię się, że tak dużo sportowców nagrodzonych i to jest bardzo dobrze, bo to jest zachęcenie do dalszego kontynuowania swojego sportu.
Duże brawa dla pani Janiny za te siły witalne i popularyzację sportu na terenie powiatu pabianickiego. Bardzo dziękujemy nagrodzonym. I proszę Państwa, teraz pokaz taneczny w stylu modern. Przed Państwem Hanna Gościłowicz.
Sweet dreams, sing me to sleep. Falling, fading, down, down, down I go. Falling,
Bardzo dziękujemy. I kategoria nagrody dla trenerów i szkoleniowców.
Jerzy Jaśniak, Konstantynowski Klub Sportowy Włókniarz.
Tomasz Kotus, U K S Piątka, pływanie pięciobój nowoczesny.
Robert Żołądek, U K S Piątka.
Robert Bujnowicz, U K S Piątka.
Przemysław Pawłowski, Klub Sportowy Zjednoczeni.
Adam Gąsiorowski, U K S Azymut, biegi na orientację.
Przemysław Kłębowski, P T C Zapasy.
Krzysztof Grzeszczyk, P T C Sumo.
Grzegorz Szyszka, P T C Zapasy i Sumo.
Igor Reguła, P T C Brydż Sportowy.
Krzysztof Karasiewicz, P T C Kolarstwo.
Mariusz Łechtański, Akademia Sportów Walki Nelson.
Bożena Haracz, U K S Korona Badminton.
Jolanta Nowacka, Pabianickie Towarzystwo Koszykówki.
I Sławomir Kołcz, U K S Lider Siatkówka.
I proszę Państwa, ostatni pokaz, tym razem Aleksandra Haba.
Just like the sea, I'm chasing the wonder. I unravel myself, all in slow motion. You cannot eat money or no. You cannot eat money or no. When the last tree has fallen and the rivers are poison, you cannot eat money or no. You cannot eat money or no. You cannot eat money or no. When the last tree has fallen and the rivers are poison, you cannot eat money or no. Oh no.
I proszę Państwa, ostatnia kategoria, nagrody specjalne. Specjalne nagrody dla tych, którzy wyróżnili się w tym świetnym gronie, które dzisiaj mieliśmy przyjemność zaprezentować i którzy zapracowali na to, że Powiatowa Rada Sportu opiniowała do Zarządu Powiatu Pabianickiego właśnie o przyznanie tych nagród specjalnych, czyli najlepsi wśród najlepszych.
Drużyną roku uznano Uczniowski Klub Sportowy Lider Konstantynów, czyli drużynę siatkarek dziewcząt, mistrzynię ogólnopolskiej Spartakiady Młodzieży, Olimpiady, przepraszam. Spartakiada była kiedyś, teraz jest Olimpiada.
Drodzy Państwo, sportowcem roku zostaje jakże znana i lubiana nie tylko w Pabianicach Kinga Królik. Fanfary Kindze Królik prześlemy, a oczywiście tro-, jej trofeum odbiera y, trener Azymutu pan Adam Gąsiorowski.
Działacz sportowy roku, pan Marcin Młynarczyk, reprezentujący Akademię Sportu i Rozwoju w Konstantynowie Łódzkim.
A zaszczytny tytuł Przyjaciela Sportu Powiatowa Rada Sportu pod przewodnictwem, bo to jeszcze nie padło, Pawła Szałeckiego przyznała Tomaszowi Jurdze, reprezentującemu Klub Sportowy Zjednoczeni.
Tomasz Jurga to wychowanek Zjednoczonych, też były florecista. Obecnie tak mu się dobrze powodzi, że może klub wspierać, jest jednocześnie trenerem, opiekunem. Dzięki niemu hala przy Jana wygląda zdecydowanie lepiej niż kiedyś i klub dalej prowadzi działalność, także wielkie ukłony dla kogoś, kto ze sportu się wywodzi, ale się od niego nie odcina i wspiera trenera i zawodników w dalszej działalności.
A wszystkim klubom życzymy jak najwięcej przyjaciół i działaczy wokół siebie. Oni są bezcenni, dobrze o tym wiemy.
Tak, trenerem roku Sławomir Kołcz i Jacek Helbig, szkoleniowcy Uczniowskiego Klubu Sportowego Lider Konstantynów Łódzki. Szanowni Państwo, gratulujemy jeszcze raz wszystkim wyróżnionym i nagrodzonym. Cieszymy się, że przyszliście Państwo tak licznie, wytrzymaliście i doceniliście tych wszystkich, którzy w minionym roku odnosili sukcesy we współzawodnictwie krajowym, międzynarodowym, ale także tym na szczeblu lokalnym.